I siemaneczko, witam was tutaj BUCH BLANTOWSKI z nowym filmikiem z GTA 5. Mam dzisiaj dla was w sumie 4 metody na zarabianie. Dwie będą na 12,5 miliona w 10 minut, a wszystko to, żebyście mogli się przygotować na najnowszą aktualizację, która już 13 czerwca, a będzie to San Andreas Mercenaries. Sprawa będzie bardzo prosta. Za chwilę dowiecie oczywiście o co chodzi. Ja w międzyczasie zapraszam Was na mojego Discorda. Link dołączam w opisie, klicz na kasę. Jak widzicie, sprzedaję samochody jeden za drugim. Pamiętajcie, sprzedając samochody, nie sprzedawajcie więcej niż 6 samochodów dziennie i zróbcie sobie dłuższą przerwę niż 30 godzin w sprzedawaniu pojazdów, żebyście nie wbili się na dzienny limit sprzedaży. Jak ominąć dzienny limit sprzedaży, jak żeby zrobić, żeby wróciły tablice iFruta? Zobaczcie filmik, dołączam go w opisie. A teraz przechodzimy na pierwsze dwie metody będą dla tych ludzi, którzy nie mają kasy na kopiowanie samochodów. To więc daję wam tutaj znać, że napad na bank rezerw ciągle całkiem nieźle płaci. Może nie jest to już milion, ale 270 tysięcy. Zobaczcie, jak to się robi. Filmik dołączam w opisie. Tutaj możecie robić glitcha z powtarzaniem na napady. Teraz, kiedy zobaczyliście napis subskrybuj, zamykacie konsolę lub wyłączacie internet, wyciągacie kabel. Musicie oczywiście robić to z kolegą. Kolega zgarnia całą kasę, a wy wchodzicie z powrotem do gry i znowu macie ten napad. Oczywiście tutaj mamy napad z agencji z doktorem Dre. Tak, takie to jest proste. A w tym tygodniu mamy premię na tych napadach, więc wychodzi to całkiem nie najgorzej. 2 miliony. Nie wiem, czy tą całą kasę można oddać znajomemu, ale jeżeli tak, to jest petarda. No dobra, przechodzimy teraz już do glitcha. Wytłumaczę wam dokładnie, o co chodzi z tymi kopiowaniami samochodów z motorem. Wjeżdżacie tym motorem Pegassi FCR 1000 do mechanika, musicie mieć od Benego. Klikacie wykup i szybko otwieracie dashboard, klikając PS lub Xbox na padzie. Jeżeli w ogóle wam nie błyśnie, to znaczy, że za szybko to zrobiliście. Musicie zrobić większą przerwę między kliknięciem wykup a Xbox lub PS na Xboxie. Jeżeli wam mignie, a nie zmieni się ta owiewka, nie znikła, to znaczy, że musicie zrobić jeszcze większą przerwę między wykup a kliknięciem PS lub Xbox. Jak widzicie, mi tutaj się to udało za drugim razem. Jeżeli wam się ten motor zamieni lub za dużo kasy wydacie, możecie zamknąć grę, wrócić z powrotem i możecie lecieć dalej z tym glitchem. Tutaj było pierwsza metoda. Żeby zobaczyć cały ten filmik, wejdźcie do opisu, kliknijcie kopiowanie samochodu w arenie. A tutaj mamy tak, drugi glitch na kasę, glitch z garażem i z bazą. Podjeżdżacie tutaj do bazy, ustawiacie sobie easy, tak jak ja, musi easy skakać, dajecie do przodu, tak jakbyście chcieli iść i klikacie podskocz, trzymając cały czas do przodu. Wtedy samochód zrobi wam w powietrzu takiego fikołka, zapali się komunikat o pełnej bazie, potwierdzicie komunikat na pełnej bazie. Jak zrobicie tak, jak wam powiedziałem, wylądujecie na dachu po potwierdzeniu tego komunikatu i znowu kontynuujecie glitcha. Buch Blantowski, elo!